Witam Państwa na kolejnym filmie z teocentryzmu. Dzisiaj przypomnimy sobie na moment. Skoczymy do wahadłowców, powiemy o Koperniku i o Słowie, i pokażemy słowiańską mapę świata. Teraz przejdźmy do grafik. Poproszono mnie na blogu, abym pokazał, jak leci wahadłowiec. Realnie. Proszę bardzo. To jest ta czerwona linia. Tutaj mamy Ziemię, to bordowe, szklana linia Karmana i lot Słońca. Trajektoria lotu Słońca. I teraz tak, wracamy tutaj gwoli powtórki. Tu chodzi o to porównanie ze Słońcem, lotu wahadłowca. Wahadłowiec nabiera wysokości i oddala się od nas. Słońce tak samo. Nabiera wysokości, oddala się od nas. A jak widzimy, wahadłowiec zaraz zniknie za horyzontem, Słońce tak samo. Właśnie to porównanie niszczy oficjalną kosmologię i astronomię. Czyli to, co nam mówi astronomia, jest to klasyka lipy, klasyka blefu, można powiedzieć. Zresztą to nie jest pierwszy film na ten temat. Już mieliśmy o samolocie. Samolot tak samo. On by, jakbyśmy wzięli go pod uwagę, to on leci tak samo jak tutaj ta niebieska linia. O, w ten sposób. Dokładnie tak samo widzimy Słońce, tak samo samolot. I tutaj widzimy dokładnie to samo, tyle że wiemy, że wahadłowiec nabiera wysokości. Słońce też nabiera wysokości i oddala się od nas, niknąc zakrzywionymi promieniami, my je widzimy za jądrem wszechświata. Tutaj po prawej stronie, gdzie jest kursor, widzimy? I tak oświetla. Ona się chowa i te zagięte promienie oświetlają nam dzień. Jak się chowa, to wszystko przesuwa i mamy wtedy noc. I mamy zachód słońca, o tutaj. A więc tak to wygląda. I teraz przejdźmy do następnej grafiki, bo powstaje pytanie, co w takim układzie z autorytetami? Tutaj jest bardzo silny autorytet, ale to nie jest wszystko tak, jak nam się przekazuje, ponieważ no, czytałem pewne opracowania, które mówią, że to, co on napisał, to tak naprawdę on nie napisał, tylko poszło na jego konto. On zupełnie coś innego odkrył, a więc nie możemy tutaj z niego zrobić w jakiś sposób, że się pomylił, że to było czterysta lat temu i tak dalej. Tego nie można powiedzieć i nie można takiego wariantu wykluczyć, ponieważ kto ma władzę nad przeszłością, ten ma władzę nad teraźniejszością. To jest bardzo ważne zdanie, a więc A więc takiego wariantu, że to jego, to dzieło o obrotach sfer niebieskich wcale nie musi być jego, chociaż jemu to przypisano. Tego też nie można wykluczyć, że zupeł-, odkrył zupełnie inną rzecz, a przy okazji akurat wciśnięto fundamentalną zmianę systemu postrzegania świata. Teraz zobaczymy dalej, żebyśmy się przypadkiem tutaj nie pomylili i żeby nikt się przypadkiem nie pomylił, to ci, którzy latali z kijami po lasach, oni nie mieli autorytetów, oni bardzo dobrze wiedzieli, że żyjemy w środku kuli i mają swoją mapę świata. Chodzi o mowa o Słowianach. Dawni Słowianie mieli taką właśnie mapę i ona wskazuje na to, że żyjemy w środku kuli. Tu mamy Boga z jądrem wszechświata, proszę bardzo. No i życie wewnątrz kuli znajduje się, a więc żeby się przypadkiem nikt nie pomylił, to właśnie mamy taką historyczną mapę, która wskazuje i potwierdza to, co my widzimy na przykładzie Słońca i wahadłowca. No i oczywiście też samolotu. Także dziękuję Państwu za uwagę i do następnych filmów. Zapraszam.